10 zachowań świadczących o tym, że rana parentyfikacji nie została zaadresowana i to są takie klasyki gatunku i nie potrzeba spełniać tych wszystkich 10, żeby gdzieś zobaczyć coś do przepracowania. To jest patologiczna norma w przemocowych relacji jako reakcja na traumę parentyfikacji. To są takie wytrenowane zachowania, bardzo sztywne, które są charakterystyczne dla osób współzależnych oraz dla zaburzeń osobowości wiązki B. To jest wtrącanie się w cudze życie, udzielanie niechcianego feedbacku, mikro i makro zarządzanie drugą dorosłą osobą. To wszystko jest kontrola w dobrej wierze, pomaganie, tak? Życie cudzym życiem to nic innego jak bierno-agresywne zachowania, tak? W dobrej wierze, bo ja chciałem dobrze. Nikt nie prosił o to dobrze. Ja sama wiem, co jest dla mnie zasadne, a co nie. Jak takiej osobie się powie stop, tak, to zaczyna się eskalacja. Numer 2 to jest wymaganie od partnera, od partnerki, od dziecka meldowania się co chwilę, gdzie jesteś, co robisz, z kim jesteś. I nie daj Boże, jeżeli nie jesteś z tą osobą, której na tobie pseudo zależy, tak? I takie niewinne pytanie, co robisz, tak? Jest pytaniem mega kontrolującym i zmuszaniem tej drugiej osobie, żeby zdawała bardzo szczegółowe sprawozdanie, co się wydarzyło w ciągu dnia albo co było w szkole, tak? Inaczej można zadać pytanie, czego dzisiaj nauczyłeś się w szkole, czy chciałbyś, czy chciałabyś się podzielić swoim doświadczeniem. Te dwa komunikaty pochodzą z zupełnie innego miejsca, jedna z miejsca bezsilności, a jedno z miejsca empatii. Numer 3, tak? To jest powstrzymywanie przed partnera, przed tym, żeby rozwijał swoją karierę, żeby sięgał po swoje cele oraz marzenia, żeby spełniał i był bardzo mocno zainteresowany w rozwijaniu swojego hobby, które na przykład nie jest kompatybilne z drugim partnerem i to jest taki bierno-agresywny sabotaż poprzez takie ukryte, tak, wrzucanie takich nasionek, a nie uda się tobie. Ja to słyszałam wielokrotnie, tak, od ludzi, którzy mi pseudo dobrze życzyli, albo nie dasz sobie rady, bądź Nie poradzisz sobie. Jeżeli Państwo słyszycie od kogoś, że nie da sobie rady, tak, to ta osoba na pewno nie kieruje się czystymi intencjami, tylko ma nieuzdrowione wewnętrzne dziecko, jest współzależna i ma zaburzenia wiązki B na bank. Następna rzecz to jest bezustanne, tak, wzbudzanie poczucie winy bądź wstydu. No jak to poszłaś beze mnie do kina? No jak to nie powiedziałaś, że idziesz na zakupy? Więc ta osoba wymaga od nas, żebyśmy się ciągle meldowali i byli natychmiast dyspozycyjni, chociażby jeżeli ja jestem zajęta, nie mam kiedy w pracy odpisywać na SMS-y czy na maile, to ta osoba wysyła 1000 SMS-ów, co się stało, co się z tobą dzieje i tak dalej. Czy to dla Państwa brzmi znajomo, tak? I również powstrzymywanie przed tym, żeby pielęgnować więzi przyjacielskie, nasze znajomości czy zdrowe kontakty z naszą rodziną, bo ta osoba wymaga od nas, żebyśmy byli dla niej tym zasobem narcystycznym, żebyśmy byli dla niej centrum jej wszechświata, a ona tam stoi na piedestale i bez nas, tak, nie może się załatwić jak dwuletnie dziecko. Nadal ta osoba, tak, co robi dalej? Mówi o innych ludziach bez ich wiedzy, bez ich zgody, bez ich obecności, czyli cały czas zajmuje się plotami oraz hejtem. To jest taka czerwona flaga, którą bardzo ciężko jest zignorować, bo przecież nasze relacje głównie opierają się na czym? Na wzajemnej wymianie zdań, poglądów czy też wartości. Osądzanie, krytykowanie, etykietowanie, ten jest taki, ten jest sraki, ta jest gruba, ta jest chuda i tak mogłabym jeszcze bardzo długo. Jak również posługiwanie się wszystkimi technikami ostracyzmu oraz tymi ciemnymi socjotechnikami w komunikacji, zwłaszcza DARVO oraz gaslightingiem. Mówiłam o tym wielokrotnie, można do tych materiałów wrócić. I zawsze granie kartą ofiary, granie kartą niewiniątka, potem granie kartą kata, daj ja ci pomogę, tego zbawcy, tego Mesjasza. To jest ta właśnie nieuleczona parentyfikacja. I bardzo głębokie uwikłanie w trójkąt dramatyczny, gdzie jest to nie z poziomu empatii, tylko jest to z poziomu, tak, instynktu przynależności. Albo jest instynkt, albo jest świadomość i empatia. Te dwie rzeczy nie idą ze sobą w parze. Jak również występowanie u tej osoby zniekształceń poznawczych, chociażby wszyscy mężczyźni to świnie. Przepraszam, to są cytaty, które ja słyszę, bo czytam w komentarzu, albo wszystkie baby to CH, tak, albo nie ma tego bądź tamtego, oparty jedynie na tych bardzo wąskich doświadczeniach życiowych, bo nie ukrywajmy, my przyciągamy tym, co myśmy dali z siebie światu w ujęciu czystej wartości. I Osoby, które mają te tendencje toksyczne czy narcystyczne, będą robić wszystko tak, aby być jedynymi osobami w centrum waszej uwagi oraz atencji, bo jeżeli czujecie lęk w obecności tej osoby, to coś jest na rzeczy. To oznacza występowanie wewnętrznych konfliktów, że moja intuicja mówi mi, ty bierz nogi za pas, a ja próbuję to racjonalizować, wybielać, rozcieńczać, czyli syndrom sztokholmski. I tak można dzisiaj uwolnić się od tych wszystkich punktów, które tutaj wymieniłam. Więc co by Państwu szkodziło, tak, zaobserwować, polubić i przekazać dalej te komunikaty, o których się jawnie nie mówi, bo systemowi zależy na tym, żebyście Państwo byli nieszczęśliwi, żebyście byli wiecznie klientami Big Pharmy. Link do sesji wsparcia, do rozmowy w cztery oczy, od której wszystko się zaczyna, znajduje się w moim profilu, w linku i w opisie tego, co właśnie powiedziałam, więc serdecznie zapraszam i do usłyszenia.